Mówiąc krótko i zwięźle o książkach. Szczęść Boże, witam Państwa bardzo serdecznie w Mówiąc Krótko i w kolejnym odcinku z cyklu Otwieranie na ekranie. A dzisiaj przesyłka z wydawnictwa Arcana. I za chwilę zobaczymy, cóż to takiego. A przypominam, że jeśli chcieliby Państwo wesprzeć działalność tego kanału, to jeśli ktoś jest tutaj po raz pierwszy, może to zrobić poprzez subskrypcję. Przypominam, że w tym roku dążymy do osiągnięcia celu minimum, czyli przekroczenia tysiąca subskrypcji. Byłoby wspaniale, gdyby tych subskrypcji było dużo, dużo więcej, po to, żebym mógł promować dobrą książkę konserwatywną, katolicką, a także taką, w której można znaleźć piękno, prawdę i dobro. A jeśli ktoś odwiedza ten kanał częściej, a jeszcze nie zasubskrybował, to proszę o wsparcie w taki sposób. Można też zostawiać polubienia, komentarze, żeby się coś tutaj działo na tym kanale, żeby były jakieś polemiki, nie tylko ze mną, ale ze sobą nawzajem, po to, żeby po prostu ten kanał był żywy i żeby te jakieś tajemnicze algorytmy to odczytywały i żeby kanał był widoczny. Można też oczywiście udostępniać linki i można wesprzeć wreszcie kanał finansowo. Nawet małe takie espresso w serwisie Buy Coffee dwa, link pod spodem, może się złożyć w sumie na całkiem niezłą sumę po to, żeby ten kanał mógł się rozwijać, żebym mógł poświęcić mu jeszcze więcej uwagi i włączyć różne inne pomysły, które mam, po to, żeby na przykład otrzymywali Państwo, nie wiem, serwis informacyjny, jeśli chodzi o literaturę, co się dzieje, kto został nagrodzony i tak dalej, i tak dalej. Mam różne pomysły, ale na to trzeba też środków finansowych. Więc jeśli ktoś ma taki pomysł, żeby kupić malutkie espresso za niewielkie pieniądze, to można to zrobić w serwisie Buy Coffee dwa. A jeśli ktoś woli zamiast postawić wirtualną kawkę autorowi, czyli mnie, wpłacić większą sumę, może to też zrobić przez serwis Zrzutka. Tam istnieje też możliwość wpłaty bez ujawniania swoich danych. I już otwieramy przesyłkę z wydawnictwa Arcana. I zobaczymy, proszę Państwa, cóż tutaj takiego mamy. Spróbujemy to otworzyć. Chyba bez nożyczek się nie da otworzyć, więc otwieramy nożyczkami.
Przesyłka niewielka, a zatem jedna książka i już widzę, co to za książka i bardzo się cieszę. I teraz spróbujemy. Dobrze, najpierw pokażę, co to za książka. Proszę Państwa, Andrzej Babuchowski, Moje Czechy o niespętanym duchu kultury. I są to szkice, rozmowy, reportaże, przekłady. Tak ta książka się prezentuje. Wydawnictwo Arcana. A teraz spróbuję dostać się do środka i pokazać Państwu, powiedzieć troszeczkę więcej na temat tej publikacji. Nie wiem, czy literatura czeska w dalszym ciągu cieszy się taką popularnością jak za moich czasów. Za moich czasów popularni byli pisarze byłej Czechosłowacji, tacy jak Milan Kundera, Bohumil Hrabal, Józef Szkworecki, Ota Paweł. A jak jest teraz? Chyba w dalszym ciągu Hrabal na przykład, poezja czeska cieszy się popularnością wśród tych, którzy książki wciąż czytają. I proszę Państwa, zajrzyjmy sobie do środka tej książki. I może przeczytam Państwu króciutki wstęp samego autora tej publikacji. Otóż pisze on tak. Książka ta jest owocem ponad czterdziestu lat mojego intensywnego obcowania z czeską kulturą, literaturą, sztuką, historią, duchowością, a także niezliczonych tygodni i miesięcy spędzonych nad tłumaczeniem dzieł literackich czy teologicznych. Przede wszystkim jednak stanowi ona plon licznych przyjaźni i spotkań z ludźmi, moimi Czechami, bez których nigdy by nie powstała. Celowo uwypuklam zaimek moje w tytule książki, ponieważ nie roszczę sobie pretensji do posiadania pełnej prawdy o tym kraju i jego naturze. Wiem tylko, że spora część tej mojej prawdy była przez długi czas skrywana lub przemilczana, a nawet, śmiało rzec można, prześladowana. Dlatego za pośrednictwem zamieszczonych w niniejszym zbiorze artykułów, szkiców, rozmów, reportaży i utworów literackich chciałbym oddać sprawiedliwość owej mało znanej rzeczywistości, niejednokrotnie przeczącej utrwalonym między innymi w Polsce stereotypom. Mam nadzieję, że również postaci bohaterów reportaży tę prawdę Państwu przybliżą. I tak pisze Andrzej Babuchowski we wstępie do tej publikacji. I może, może powiedzmy jeszcze parę słów o samym autorze. Ci, którzy interesują się literaturą czeską, literaturą słowacką też, jak sądzę, Z pewnością znają nazwisko Andrzeja Babuchowskiego, urodzonego w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, absolwenta filologii polskiej Uniwersytetu Jagiellońskiego. Studiował on nie tylko filologię polską, bo także slawistykę. Jest dziennikarzem, krytykiem literackim, tłumaczem literatury czeskiej. W latach sześćdziesiąt siedem osiemdziesiąt jeden pracował w katowickiej rozgłośni Polskiego Radia, a po wprowadzeniu stanu wojennego w tygodniku Katolik. Od osiemdziesiątego ósmego roku do końca dwa tysiące piątego roku był kierownikiem działu kultur-, kulturalnego w Gościu Niedzielnym. I w swoim dorobku ma ponad czterdzieści pozycji książkowych, jeśli chodzi o tłumaczenia, a wśród nich między innymi wybór wierszy wybitnego czeskiego poety Jana Zahradniczka, Śpiew niedokończony. I jest także autorem opublikowanej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku antologii czeskiej poezji metafizycznej dwudziestego wieku Na ostrzu płomienia. Także jest to, jest to publikacja autora, który literaturę czeską zna nie od dzisiaj. I może jeszcze zerknijmy sobie, zerknijmy sobie do środka. Mamy przekłady. Widzę, jest tutaj przekład wiersza Iwana Slawika na przykład, Don Kichot. Nie wiem, czy to będzie widoczne. Książka ma też czarno-białe ilustracje. Tutaj na przykład, zerknijmy sobie dalej. Proszę bardzo. I poszukajmy spisu treści. I mamy tutaj szkice o między innymi wspomnianym już Janie Zahradniczku. Mamy na przykład mistyczna, szkic Mistyczna wieś Jana Czepa, tak chyba się czyta to nazwisko. I utwór Jana Czepa Droga na pasterkę, ostatnia Wielkanoc. Mamy Rozbrajanie nicości, uwagi o poezji Władimira Wokolka. Mamy Ciernistą drogę czeskiego kościoła po drugiej wojnie światowej. Mamy rozmowę z Miloszem Doleżalem, to współczesny poeta czeski. Mamy rozmowę z księdzem Tomaszem Halikiem.
Bogu, mamy szkic o poezji Bohuslava Rejneka, którego zresztą tom wierszy, wybór wierszy ukazał się też po polsku i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że jest to książka, na którą warto zwrócić uwagę. Tak jak mówiłem, literatura czeska w Polsce ma swoich czytelników, a tutaj myślę, że autor zwraca uwagę niekoniecznie na tych autorów, których wymieniłem, takich jak Bogusław Hrabal, Milan Kundera, ale także na tych, którymi być może powinniśmy się właśnie zainteresować, a są mniej znani. Wydawnictwu Arcana ogromnie dziękuję za ten tom i trzeba będzie się z nim zapoznać i podzielić swoimi wrażeniami. Ogromnie dziękuję Państwu za uwagę i przypominam o tych formach wsparcia kanału, na którym prezentuję nowości wydawnicze, to co wydawnictwa też przysyłają mi do recenzowania. I do zobaczenia w kolejnym odcinku z cyklu Mówiąc Krótko, a także w kolejnych odcinkach z cyklu Otwieranie na ekranie. Z Panem Bogiem!